Nasz sprzeciw wobec niehumanitarnego, niehumanitarnemu traktowaniu i oddzierania z godności uchodźców w strefie przygranicznej polsko-białoruskiej i wspólnie zaapelować, by rząd, który sam nie pomaga, pozwolił na udzielanie pomocy medycznej i prawnej organizacjom humanitarnym i społecznym.
Szczególnie nie, nie zgadzamy się na nieludzkie traktowanie dzieci. Nie zgadzamy się na stawianie nas, polskich kobiet i matek, w roli obserwatorek rozgrywającego się na naszych oczach dramatu. Państwo polskie ma wystarczająco dużo instrumentów, by oddzielić tych, którzy niosą zagrożenie, od tych, którzy potrzebują pomocy. Nie zgadzamy się na stygmatyzowanie uchodźców i wykorzystywanie ich tragedii do bieżących celów politycznych.
Tą ostatnią część powinna przeczytać pani Danuta Wałęsowa. Pani Danuta Wałęsowa także podpisała ten, ten apel. Dziękujemy wszystkim ludziom dobrej woli w całej Polsce niosącym pomoc potrzebującym, a w sposób szczególny wszystkim działającym w strefie przygranicznej. Dziękujemy lekarzom i ratownikom, wolontariuszom z grupy Medycy na Granicy, organizacjom pozarządowym, władzom samorządowym oraz mieszkańców terenów przygranicznych za ich pomoc, włączenie zielonego światła w oknach swoich domów. Danuta Wałęsa, Jolanta Kwaśniewska, Anna Komorowska. Poro.